Kolejna odsłona z serii o słynnej pani archeolog Larze Croft z nową historią, kontynuującą to, co zaserwował nam poprzednik oraz z bardzo ładną oprawą wizualną. Tak, mam dzisiaj dla was już 11. główną odsłonę poszukiwaczki przygód, a jest to Rise of the Tomb Raider, który jest, no właśnie, jaki? Czy kolejna, nowa odsłona będzie znowu taka dobra i czy te pomysły znane z poprzednika wyszły serii na dobre, czy fabuła będzie wciągająca? I najważniejsze pytanie, czy warto w tę grę zagrać? Zaciekawiłem, no to zacznijmy tę przygodę, tę wspominkę o kolejnej już Larze Croft. Siema! Jak już pewnie zauważyliście, mam dzisiaj dla was kolejne przygody Lary Croft, a dokładnie jest to Rise of the Tomb Raider. I jak coś, linki do poprzedników znajdziecie w opisie. Tak czy siak, jak mi się ta gra po latach podobała? Oto moja opinia, moja recenzja właśnie o tej grze. Na początek troszkę historii. Omawiany dzisiaj tytuł nie był hucznie zapowiadany, nie był podsycany marketingowo i niestety wyszła tutaj jedna rzecz, która, mówiąc tak delikatnie, rozzłościła graczy. Mowa oczywiście o ekskluzywności, o tym, że to gracze Xboxowi mieli otrzymać nowe przygody Lary na wyłączność. Tak, jasne, gracze PC-towi oraz ci z obozu niebieskich otrzymali odpowiednie porty na ich sprzęt, ale dopiero nieco później. Skutek: gra nie sprzedawała się tak, jakby chcieli tego twórcy, zresztą no któż się mógł tego spodziewać. Na szczęście z miesiąca na miesiąc, a raczej z ilością zwiększanych platform, Rise nabierał rozpędu. Fabularnie jest to bezpośrednia kontynuacja poprzedniej odsłony z 2013 roku. By za dużo nie spoilerować z osi fabularnej gry, Larze po prostu odbija i popada w paranoję, a to wszystko przez niemalże nierealne wydarzenia dziejące się na wyspie. Co postanowiła zrobić nasza protagonistka? Wyrusza w ślady ostatniej wyprawy swojego tatuśka, a dokładnie jest to poszukiwanie Kitieżu. Tam, by utrzymać wartką akcję, natrafia na sektę, jaką jest Trójca, która oczywiście chce władać całym światem przy pomocy boskiego źródła. Natomiast końcówka gry, no to jawna furtka na domknięcie trylogii, która oczywiście się ukazała, no ale to już temat na inny odcinek. Tutaj też jest czuć, że Larunia już dorosła i nie jest tą małą, nazwijmy to dziewczynką, tak jak w poprzedniku. Protagonistka nie ma już wyrzutów, że kogoś musiała zgładzić, co więcej, później jest mega brutalna w tym, co robi. I najważniejsze, tutaj nie jęczy dosłownie co chwilę, co wcześniej można było pomylić dosłownie z filmami dla dorosłych. Czuć też, że jest bardziej rozważna, zdobyła więcej doświadczenia i po prostu stała się bardziej doświadczona. No to co, przyszedł czas na odpalenie gry. Menusy skromne, bez żadnych wodotrysków, ale wprowadzające nas w świat paranoicznej protagonistki. Nowa gra i wybór poziomu trudności, taka oczywistość, a po nim wprowadzające intro. Lara Johna, śnieg, zimno w opór, ekipa, która ma już dość i oczywiście chęć dążenia do założonych przez siebie celów. Gdy po krótkiej chwili dostajemy we władanie naszą protagonistkę, dosłownie szczęka opada. Lata temu grając pierwszy raz byłem naprawdę zachwycony widoczkami i grafiką. Dzisiaj, jak mam być z wami szczery, po 10 latach od premiery wciąż to wygląda fenomenalnie. Lata temu ślady butów czy przedzierania się przez wysoki śnieg robiły mega wrażenie i podtrzymuję to nawet dzisiaj. Chwilę później gra przenosi nas do wcześniejszych wydarzeń i po tym etapie śnieżnym mamy powrót do korzeni serii. Lokacja znowu piękna i zjawiskowa, co więcej zagadki środowiskowe, czyli sposób gry tak jak z klasycznych Tomb Raiderów. Wspomnę jeszcze o tym, że w tej grze znalazły się i misje poboczne. Tak, są one proste i są one niedługie, ale co najważniejsze, idealnie się wkomponowują w to miejsce i czas akcji, no bo po prostu pomagamy ludziom na naszej drodze. Pod aspektem gameplayowym Rise jest schematem znanym już nam z poprzednika. Półotwarty świat z mniejszymi bądź większymi obszarami do swobodnej eksploracji, a same one stały się tak mniej więcej 3 razy większe niż w poprzedniku. Talenty, by rozwijać naszą postać, oczywiście większe i bardziej rozbudowane, by ułatwić nam rozgrywkę. Ekwipunek taki jak pukawki, który mogliśmy odblokować poprzez przeczysywanie obszarów oraz taki, by dostać się do wcześniej niedostępnych miejsc. Oczywiście dużo wspinania i kombinowania, by się gdzieś dostać, dużo strzelania czy cichych podejść, które zostały przeniesione z poprzednika. Rzeczą oczywistą wciąż są znajdźki i mini zadania, by zmaksymalizować nasz czas spędzony w tej grze. Z nowości Lara uczy się języków, precyzując przypomina je sobie czytając na przykład monolity. Więcej, naprawdę dużo więcej zagadek środowiskowych, więcej krypt i jaskiń do typowego archeologicznego zwiedzania. Nawet sam crafting i zbieractwo też uległo zmianie, no bo Lara, że tak to nazwę, czerpie więcej z przyrody, by na przykład się leczyć, a stara puszka może posłużyć jako tłumik. W rezultacie to naprawdę zadziałało. Poprawiono to, co nie zagrało wcześniej, usprawniając i doszlifowując to, co nie dowiozło. To, co naprawdę się broni dzisiaj, to wciąż bardzo dobra grafika w grze. O epickim i zapadającym w pamięci początku już wspominałem, później gra wciąż potrafi zaskoczyć i się podobać. Mimika i emocje są szczegółowe i dokładne. Co więcej, bardzo dobrze napisane postacie, mające swój po prostu unikalny charakter. Wspomnę jeszcze o pełnej polskiej lokalizacji, która jest naprawdę bardzo dobra i z przyjemnością mi się ugrywało właśnie taką wersję. Gra, jaką ja ogrywałem, to wersja na 20. rocznicę serii. Tutaj dostępny jest również dodatek Baba Jaga, który zawiera nową, nazwijmy to, misję poboczną. Również możemy wybrać się do posiadłości Croftów, by rozegrać kolejną nową mini misję. Ogólnie oceniam je naprawdę na duży plus. Są przyjemne, lekkie, ciekawe i czasowo są tak w sam raz.
A i z racji tego, że po prostu miałem je w tej edycji, którą ja posiadam, no to były za darmo, a za darmo, no to wiadomo, uczciwa cena. Bonusowo wspomnę o tym, że dostępne są tutaj również wyprawy, zdobywamy punkty, jakieś tam inne barachło i szczerze, to nie moja bajka. Czy warto zagrać w Rise of the Tomb Raider dzisiaj po 10 latach od premiery? Oczywiście, że tak, bo to naprawdę bardzo dobra odsłona przygód słynnej pani archeolog. Co więcej, moim zdaniem pobiła o głowę poprzednika i jest dopieszczona pod niemalże każdym aspektem. Gameplayowo jest naprawdę bardzo dobrze, a mechaniki wcale się nie zestarzały, tak samo jak i grafika czy same postacie włącznie z narracją. Fabuła również stoi na wysokim poziomie, ciekawi, potrafi trzymać w napięciu i nawet troszkę zaskakuje na samym końcu. Powiem więcej, naprawdę nie mam tutaj żadnych obiekcji co do tej części. Grając na premierę byłem zachwycony, a ogrywając ją dzisiaj już drugi raz podtrzymuję swoje słowa. Podsumuję to tak, Rise of the Tomb Raider to przygodowa gra akcji z piękną grafiką, ciekawą fabułą i udaną mechaniką eksploracji. Jeśli lubisz takie klimaty, a raczej lubisz, no bo oglądasz ten odcinek, to naprawdę nie masz się nad czym zastanawiać. A na koniec pytanko do was, jak wy oceniacie tę odsłonę Lary Croft? Dla was też pobiła ona poprzednika? Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam was do moich innych materiałów, jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się do następnego i cześć!
Cholera. Ostrożnie.